No chodź, chodź. Tak, tak. Twoje. Jak ja ci to teraz jedną ręką nasypię, kocie. Podano do stołu, tak? Sushi też chce? Sushi też nagle chce chrupki. No to dobrze, tobie też dam, poczekaj. Sushi czasami ma ochotę na ten obiad kotla. To się zdarza dosyć rzadko, ale czasami tak jest, więc na wszelki wypadek mam też dla niej suchą karmę. Tak, Sushi? No, będziesz jeść chrupki? Chodź. No chodź. No chodź. Chodź tutaj. No tu ci dam, chodź. Tak? Nie, no, wiedziałam. Nie patrz na kota, swoje jedz, dobra? Kot ma swoje, ty masz swoje, sushi. Nie, nie jedz kota i kot... <laughs> Co ja z wami mam? O. No, nie, nie, nie. Tam jest sushi, a kota nie jemy. Nie jemy kota chrupków. No, bo kotu będzie przykro i pani też będzie przykro. Tam masz swoje, zjedz. No zjedz. Dobra, wszyscy nakarmieni, to teraz ja. Czyli będzie zestaw obowiązkowy. Jogurt, borówki i jeszcze miód. O. Tak. I to będzie ok. Jest jogurt, jest kawa, są buźki. Jest tak, tak, tak. Hej, hej, witajcie. Pokażę Wam szybko, co mam na sobie, bo muszę się zbierać zaraz. I chyba dzisiaj jesteśmy trochę za blisko, więc się odsuniemy tutaj. O, może tak zrobimy. O, i zobaczcie, mój dzisiejszy makijaż. Moje nowe rzęsy, więc w sumie tylko delikatnie cień na dole i trochę na górze. Krem BB na twarzy, bronzer, to jest ta pomadka ze Smashboxa Liquid Lipstick. Tak, i czekajcie, powiem wam, jaki to jest numer, bo nie pamiętam. In Demand. O, to jest ta pomadka. I Dzisiaj gołe nogi, uwaga. Po raz drugi w tym sezonie, co jest wydarzeniem, biorąc pod uwagę, oj, że ostatnio nie było tak super ciepło. Czekajcie, muszę was jeszcze obniżyć. O. I zobaczcie, dzisiaj taki zestaw w błękitach. To jest ta moja ulubiona koszula z Abercrombie, którą dostałam od Martyny i Michała. Żałuję, że nie jest trochę bardziej tutaj taliowana, ale okej, do tego mam te shorty z Superdry'a. Postaram się Wam wszystko znaleźć i podlinkować, co tylko mi się uda. I do tego pierwszy raz mam na nogach takie niebieskie, nie wiem czy chyba Wam ich nie pokazywałam, nie mam pojęcia, takie klapki z Zary. Na niewielkim obcasie, <laughs> bardzo ładny jest ten kolor. Wydają się być w miarę wygodne, chociaż nie wiem, jak to będzie. No i obawiam się o fleki, bo też mają niebieskie fleki pod spodem, więc nie wiem, jak to będzie, jak to się zedrze, nie było żadnych zapasowych, no ale taki zestaw. Do tego wezmę boja i wydaje mi się, że jest ok, bo ta koszula jest taka luźna, te spodenki też są takie dłuższe, że nic mi nie wystaje, a podoba mi się, że zobaczcie, one tutaj są takie, no nie są wysokie, ale nie wisi mi <laughs> ani jakaś taka pielucha, tu ładnie wyglądają na pupie, tu ładnie mi uda zasłaniają, a też tutaj jakoś tak są w talii dopasowane, bo zazwyczaj te wszystkie spodenki mi tak, jak nie są to takie super sexy, krótkie shorty, to one po prostu na mnie wiszą, są takimi worami i to mi tak mega zniekształca sylwetkę, a te też ani nie są tu za szerokie, ale też nie są obcisłe, bo nienawidzę, wiecie, jak się robi coś takiego, także naprawdę jestem super zadowolona z tych shortów. O, no i ja tak wyglądam i słuchajcie, jestem mega zadowolona z tych rzęs, bo praktycznie nie muszę malować oczu, tylko troszeczkę podkreśliłam sobie brwi, żeby mieć ciemniejsze, bo takie lubię ostatnio do makijażu i super to jest, naprawdę. A Tomek cały czas mi <laughs> mówi komplementy. Co prawda dzisiaj już mi widziałam, że chyba 3 wypadły, więc nie wiem, czy to tak jest, czy nie wiem, czy coś jest nie do końca dobrze zrobione, nie mam pojęcia. A ja dzisiaj idę do fryzjera. O, idę sobie zrobić kolor. <clears throat> Wiecie, że ja nie farbuję włosów, że ostatnio, no nie pamiętam, to było z rok temu może, dorobiłam sobie takie pojedyncze pasemka na swoich własnych włosach. O, no bo to jest mój kolor, a tutaj widzicie, O, te końcówki były rozjaśniane. I po pierwsze potrzebne jest im podcięcie, a po drugie chyba bym chciała bardziej blond być. Zresztą, no nie wiem, jakoś tak na lato wydaje mi się, że chciałabym coś znowu z takim odrostem, bo to jest super wygodne, że zostawiam sobie swój naturalny kolor jako odrost. Później one sobie rosną, jest ok, nawet jak się ten kolor wypłukuje czy coś, to jest nadal fajnie, więc na pewno bym chciała taki mega dłuższy swój ciemny odrost i bardziej blond. Tak. Jakby dużo więcej tych, znaczy nadal nie to, że całe te, rozumiecie, o co mi chodzi, że nie całe włosy będą farbowane, tylko zostawić pasma mojego koloru, potem pasma takiego przejściowego i pasma już takiego super jaśniejszego blondu niż mam teraz. Zobaczmy też, co mi moja fryzjerka doradzi, bo ja zawsze się słucham jej, bo ona zawsze wie najlepiej, jak to zrobić, ale taki mam pomysł, tak bym chciała. A słuchajcie, rzęsy są świetne, naprawdę. I Tomek cały czas mi mówi, jak super to wygląda i bardzo mu się podobają, a jestem w szoku, bo on nie lubi takich jakichś sztucznych rzeczy, doczepianych, przedłużanych i tak dalej, to on raczej jest przeciwnikiem i myślałam, że nie będzie mu się podobało. Znaczy wiecie, ja to robię <laughs> dla siebie i sama decyduję. Więc no, nie chcę powiedzieć, że mnie nie obchodzi jego zdanie, bo tak nie jest, ale wiecie, o co chodzi, jakby no ja zawsze sama decyduję, ale fajnie, że mu się podoba. I tak ja wyglądam. Jeszcze raz wam się pokażę. Super, jakoś fajnie się czuję w tym outficie, tak jakoś sexy bym powiedziała. Koszula, shorty, mały obcas. Jakoś tak fajnie lubię te wszystkie klimaty baby blue. Dobra, to ja uciekam i zabieram was ze sobą i odezwę się później. No hej, wróciłam i w ogóle pierwsze, co wam chcę pokazać, zobaczcie, to jest ta pomadka ze Smashboxa i nie poprawiałam jej od rana, odkąd wam się pokazałam i zobaczcie. I wypiłam dwie kawy, piłam wodę, może tu troszeczkę jestem rozmazana, ale zobaczcie, jak ona się świetnie utrzymuje. Naprawdę, te pomadki są rewelacyjnie, rewelacyjnie, rewelacyjne. Zobaczcie, ja jestem już taka zmęczona dzisiaj, że nie wiem, co mówię. Ostatnio w ogóle jakoś tak, nie wiem, czy ta pogoda, że się zrobiło tak gorąco z 29 stopni. Ach, nie wiem, cały czas jakaś taka jestem nieprzytomna. No więc to jest mój nowy kolor. Jestem bardzo zadowolona. Bo zobaczcie, taki, no jest dużo jaśniejszy, ale nadal to wygląda tak mega naturalnie. Bardzo mi się podoba. Tutaj mam zostawiony taki dłuższy odrost i widzicie, że jak tak robię, to o, tutaj mam swoje włosy pod spodem, więc to sobie może spokojnie zrastać. Nie będę musiała jakoś, nie wiem, jeżeli nie będę chciała, to mogą sobie tak jak poprzednio rosnąć. I to było robione taką metodą jakoś, że tak jakby się trochę tapiruje te włosy przy nakładaniu Farby, czy tam rozjaśniacza, już nie pamiętam, że po prostu nie ma tak, że jest, wiecie, takie równe odcięcie, tylko to jest tak, o, tak jakby, że niby naturalnie od słońca, nie? Wiadomo. Więc jestem bardzo zadowolona i w ogóle są, też miałam tam, wiecie, kompres, odżywianie i tak dalej, jak zawsze. I od razu są takie piękne, po prostu gładkie i w ogóle super. Jestem mega, mega zadowolona. Troszkę je <clears throat> podcięłam. No, jest super, naprawdę. Mega. Już lubię ten swój kolor, ale chciałam teraz coś takiego jaśniejszego na lato, bo już miałam takie ciemne te włosy, że ostatnio jak właśnie wrzucałam jakieś zdjęcia czy filmy, mówię, kurczę, ale już mam ciemne te włosy. Już mi się zatęskniło za blondem. No, teraz będę super. A zobaczcie, jakie zbiorę w kitkę, to nadal mam, o, takie właściwie moje, jak miałam. Także naprawdę jestem bardzo zadowolona z efektu. Super. Także tyle Wam chciałam powiedzieć i słuchajcie, zabieram się za robienie obiadu, bo już jest która? Już jest 17 za 15 i w sumie nic nie jadłam od rana, jestem mega, mega głodna. Także idę chwilę odpocząć. Znaczy najpierw zrobię nam jedzenie, zjemy coś i chwilę usiądę odsapnąć. No, ale ekstra. Fajnie tak mieć <clears throat> nowe włosy. Nie za bardzo lubię, nie lubię chodzić do fryzjera, bo wiecie, to jednak wymaga czasu i tak dalej. Ja tak nie lubię w ogóle siedzieć i nie za bardzo lubię w ogóle jakiekolwiek zabiegi kosmetyczne, ale potem jestem taka zadowolona, że no, <clears throat> bardzo jestem zadowolona. Dobra, to no, to tyle. To już Was nie męczę <laughs> moim nowym kolorem włosów i uciekam. Pokażę Wam jeszcze, bo zamówiłam dwie sukienki z Superdry'a i właśnie przyszły i przymierzam. Więc jedna jest taka, no taka, chciałam takie, wiecie, typowo letnie sukienki i obawiałam się, czy wiecie, czy tu będzie dobra. Ale no, te sukienki Superdry'a są fajne właśnie, bo tutaj wszystko jest ok. Oczywiście standardowo mogłaby być w talii mniejsza, ale i tak jest spoko. Taka niby prosta w paseczki, ale fajnie leży. Jestem mega zadowolona. O, czy tu coś mam jeszcze brudne? Nie, to chyba pieprzyk. No.
I tak wygląda pierwsza. Także jak będą jeszcze dostępne online, to Wam wrzucę linka. Tak wygląda ta. A jeszcze mam drugą, zaraz Wam pokażę. A druga jest taka, ona wymaga prasowania, wiadomo. Ale też jest taka letnia, tylko do niej trzeba by się chyba trochę bardziej opalić, bo jeszcze taka za blada jestem, ale bardzo ładnie tutaj leży na biuście. Ma taki dekolt w serduszko. I tu jest taka odcięta, luźna, no taka typowo, typowo wakacyjna. Także spoko i ma kieszonki. I mam taką samą koralową i nie było w sklepie stacjonarnie <clears throat> w tamtej rozmiaru, więc zamówiłam sobie przez internet i naprawdę spoko to wygląda, więc jeżeli lubicie takie fasony i macie ochotę, to wam <laughs> nie wiem, to wam polecam, bo są super. Mamy burzę pierwszą w tym sezonie. Ja zrobiłam obiad i mamy dwie sałatki greckie i do tego łososia. Kot się gdzieś schował, a sushi w ogóle nie jest przejęta, gdyż dostała obiad i w ogóle się nie stresuje. Zresztą sushi nigdy nie boi się burzy, ale to może i dobrze. Sushi, boisz się burzy? No właśnie.